Wiecie co, jak się przeprowadziłem do Knurowa 2 lata temu, to zacząłem swoją drugą pracę w ogóle. Był to taki nowy mój start, bo odprowadziłem się od rodziców i ja miałem taką bardzo mentalność, że mnie naprawdę wszystko cieszy, co mam, że mam relację z Bogiem, że jest naprawdę super. Czy mam tyle wypłaty, czy mam tyle, zawsze jest świetnie, czy mam co miesiąc muszę pożyczyć na jedzenie i tak jest świetnie, bo jestem z Bogiem, nie?
Okej.
I gdzieś tam z czasem jakby warunki życia się zmieniały. Tutaj trochę komfort się zwiększył, tutaj się zmniejszył. Takie różne w życiu sytuacje przychodziły, różne problemy nowe, różne nowe rozwiązania na te problemy, ale gdzieś tam w tym wszystkim zacząłem tracić taką radość do tego i tak mówię, kurczę Boże, coś jest nie tak. I pamiętam wtedy Beata Zięcina wrzuciła filmik, dlaczego w ogóle nie raduje mnie krzyż, dlaczego w ogóle mnie po prostu ofiara Jezusa nie cieszy, nie? Mówię, gdzieś to zatraciłem, mówię, Boże, pokaż mi gdzie, nie? No i faktycznie, jakby zacząłem się skupiać na tych światowych rzeczach, że tu mi na to brakuje, tutaj tyle jest do wypłaty, a co się stanie, jak w ogóle zachoruję, jak nie dostanę premii, to nie będę miał na ratę. I jakieś takie typowo ziemskie rzeczy, nie? Gdzie w ogóle pismo jasno, w piśmie jest jasno napisane, że nie troszczcie się o te rzeczy ziemskie, bo Bóg w ogóle się zatroszczy o to, tak? I jak mówię, Boże, dobra, to ja się teraz nie będę skupiał, nie będę w ogóle tyle słuchał muzyki, nie będę tyle oglądał filmów. Nie chodzi o to, że to jest złe, ale jakby większe skupienie miałem na tych rzeczach takich codziennych, niż na tym Bogu po prostu, samym sobie, żeby Go uwielbiać, żeby w ogóle mieć radość z tego, żeby mnie cieszyły drobne rzeczy. Mnie bardzo cieszyło to, jak w sobotę w ogóle z rana szedłem sobie o 7 rano do Biedronki, po świeże bułki, po świeże pomidory, po ser żółty i przychodziłem i mówię, Boże, a teraz mam w ogóle z Tobą śniadanie, nie?
Tak jest.
I to mnie cieszyło, ale w ogóle po czasie mówię, kurczę, czemu mnie już to nie cieszy, nie? Mówię, co jest grane, przecież zawsze tak bardzo mnie to cieszyło, nie? I stwierdziłem tak, to się teraz cieszę. I był taki fajny okres czasu, nie wiem, 7 miesięcy, 8, bo nie liczyłem tego, że naprawdę pełna radość i tak dalej. Ale przestałem słuchać Słowa Boga, do mnie Ducha Świętego. Bóg mi powiedział ostatnio pewną rzecz, to było chyba 2 tygodnie temu. Zacznij mi dziękować, bądź wdzięczny. Pismo też w wielu fragmentach mówi, raduj się, bądź wdzięczny, uwielbiaj Pana. A ja zrobiłem to jeden dzień i zaniechałem. To jest jak z tym nasionem, które zostało rzucone, chwilę zaczęło kiełkować i zaraz padło. To nie o to chodzi.
Żywe słowo jest od Boga, czyli takie, które zmienia życie, takie, które cię podnosi, które po prostu daje ci żyć. I w piątek byłem z Grzesiem po prostu na egzaminie. Strasznie nie chciało mi się jechać na ten egzamin. Obudziłem się i mówię w ogóle, Boże, nie chce mi się żyć, nie? Ale nie w takim, że tam się chcę zabić czy coś takiego. Po prostu nie mam ochoty w ogóle tam jechać, ja tego nie chcę robić. W ogóle znowu robię rzeczy, których nie chciałem w życiu robić i co chwilę coś takiego. I znów moje skupienie poszło na światowe rzeczy. Na to, jaką mam pracę, na to, gdzie mieszkam, w ogóle, że nie mam swojego mieszkania, że mam kredyt. Znów zacząłem się skupiać na tym, co nie trzeba. Gdzie święty Paweł w ogóle pisze bardzo jasno: odnawiajcie swój umysł przez Słowo Chrystusowe, a nie przez jakby problemy tego świata, tak? I narzeczona moja powiedziała mi taką jedną dosadną rzecz. Jeśli jesteś z Bogiem, a skupiasz się na tym, co trzeba, to męczące jest z tobą żyć, bo ty masz rozwiązania w Bogu. Ty już je masz. Ty nie potrzebujesz z zewnątrz czegoś. Nie potrzebujesz, żeby ktoś przyszedł, poklepał cię po ramieniu i powiedział, jest dobrze, nie? Tylko ty w ogóle to masz. I jeśli nie żyjesz w ogóle z tym, co mówi Pismo, na zasadzie bądź wdzięczny Bogu, że w ogóle cię to nie raduje, nie uwielbiasz Boga, w ogóle nie przeżywasz z Nim nic, to będziesz żył po światowemu. Jeśli nie spędzasz czasu z Bogiem i nie słuchasz tego, co mówi. Pismo też mówi, to mówił Jezus akurat do Żydów, którzy byli nienarodzeni z Bożego Ducha i mówił o zbawieniu, ale myślę, że też do życia tu można odnieść, że dom zbudowany na skale się ostoi, jak przyjdą wiatry, przyjdą wody, ostoi się, a ten, który jest zbudowany na piasku, się nie ostoi. Jeśli jakąkolwiek rzecz budujesz w swoim życiu i nie jest ona zbudowana na Chrystusie, to to padnie. A ja swoją radość jakby zacząłem w pewnym momencie budować na tym, ile zarobiłem, czy w ogóle miałem, w ogóle co chcę w życiu robić, jakby kariera, jakieś takie rzeczy. Nie chodzi mi o to, że źle jest, jeśli na chwałę Pana coś robisz, ale to chodzi o twoje motywy serca. Bo jeśli twoje motywy serca będą dobre i będziesz w ogóle kierował wszystko na Boga, to wszystko inne będzie ok. I dzisiaj z rana czytałem sobie psalm, który mnie tak dotknął. Jest to psalm 37. To jest z przykładu Biblii Tysiąclecia, fragment od 4 do 6. Raduj się w Panu, a On spełni pragnienia twojego serca. Powierz Panu swoją drogę i zaufaj Mu, On sam będzie działał.
I sprawi, że Twoja sprawiedliwość zabłyśnie jak światło, a słuszność Twoja jak południe. Wszystko będzie świecić, wszystko będzie tak, jak ma być, jeśli skupisz się na Bogu.
Dokładnie. Dokładnie.
Jeśli będziesz Mu dziękował, jeśli będziesz się w Nim radował, jeśli w ogóle wszystko będziesz pokładał w Nim, bo masz w Nim swoje zaufanie.
Dokładnie.
Wszystko będzie w porządku. Nie chodzi o to, że nic nie przyjdą jakieś niesprzyjające okoliczności z zewnątrz, ale Ty się ostoisz, bo już masz zbudowany w ogóle fundament na Chrystusie, na tej skale.
Dokładnie.
Fragment 25 tego samego psalmu mówi coś takiego. Byłem dzieckiem i już jestem starcem, a nie widziałem sprawiedliwego w opuszczeniu, ani potomstwa jego, które by żebrało chleb. Bóg dał swojego Syna, żebyśmy na zawsze mogli być sprawiedliwi w Nim. Nie w tym, czego mi brakuje, nie w tym, co zarabiam, co robię w ogóle, tylko sprawiedliwość Boża jest w Chrystusie Jezusie.
Amen.
I skoro ja mam zbudowany fundament na Nim, to wszystko jest ok.
Tak jest. Wszystko dokładnie.
Nawet nie muszę się martwić, czy moje przyszłe dzieci będą mieć co jeść, bo to On zapewnia wszystko.
Amen. Amen.
I chciałem się tym podzielić z prostego powodu, bo widzę też, że młodzi chrześcijanie w szczególności mają problem tego typu, że mają mnóstwo wiedzy, chodzą do wielu ludzi porady, nic nie robią. Chodzi o to, żebyś słuchał Boga, Jego słowa, w ogóle żył z Nim i w ogóle Ty masz rozwiązania w Bogu. Wierzę też w to, że w ogóle Bóg stawia przede mną ludzi, którzy mi pomagają z pewnymi problemami, ale to On ich stawia przede mną. Ja ich nie szukam, bo ja w ogóle mam relację z Bogiem i to On podsyła mi ludzi, normalne, naturalne relacje, które po prostu wychodzą. I zależy mi na tym, ogólnie całość poselstwa chodzi o to, żebyś przede wszystkim zaczął ufać Bogu, żebyś miał z Nim relację, żebyś pokładał w Nim nadzieję, swoje zaufanie i żebyś się nie bał. Nie bój się tego. Bóg o wszystko się zatroszczy. Nie skupiaj się na ziemskich rzeczach, skup się na Nim i na Jego słowie, a wszystko inne będzie ok. Tyle.
Amen.